Brytyjczycy mają Elżbietę drugą
A my mamy Andrzeja Seweryna
w serialu Królowa na Netflixie. Serial Killers zapraszają Katarzyna Borowiecka.
i Łukasz Muszyński.
Droga Katarzyno.
<laughs> Drogi Łukaszu, jedyna królowa, jaka znalazła się w tym studiu, to jest Cersei.
<laughs> Tak.
Ale Loretta nie ma z nią nic wspólnego.
Złowieszczy początek. Rzeczywiście. To porozmawiajmy właśnie o tym, o czym jest Królowa. Jest o cenionym paryskim krawcu, Sylwestrze, Polaku, który nagle musi wrócić do swojego rodzinnego miasta.
Tak, i to jest serial o no, zderzeniu dwóch stylów życia w pewnym sensie, ale jak mi się udało porozmawiać z twórcami, to doszliśmy do wniosku, że to jest serial przyjazny ludziom, więc myślę, że to należy podkreślać. I to jest serial o tym, że się czasami boimy powrotu, boimy się otwarcia jakiejś, jakiegoś etapu w naszym życiu, który dawno był zamknięty. A może nie należy się tego obawiać. Jest to serial, tak jak powiedziałam, o, o, o zetknięciu dwóch światów, które mogą być sobie bliskie i to się też bardzo dobrze, myślę, wpisuje w ogóle we współczesność i w różne oswajania różnych rzeczy, które może nie są przez niektórych oswojone i zwłaszcza w czerwcu, czyli w miesiącu, w miesiącu dumy, myślę, że to jest ważne. Ale to jest też serial o rodzinie, o czułości, o docieraniu do siebie.
Jest. Jest. <laughs>
I myślę, że żeby to nie było takie cukierkowe, to, to, bo ja tak myślę, że to tak brzmi.
Mhm.
Ktoś powiedział mi, być może to jest w ogóle gdzieś zawarte w jakichś materiałach promocyjnych, że to jest polska queerowa baśń. I ja się trzymam tego, w związku z tym tak cukierkowo o tym opowiedziałam.
No właśnie, bo tutaj dochodzimy do niespodziewanego zwrotu <laughs> akcji w naszej historii, ponieważ główny bohater jest drag queen, no a to sprawia, że możemy chyba powiedzieć, że takiego serialu w Polsce jeszcze nie było.
Zawsze musi być. Mhm.
Głównym bohaterem serialu nie była jeszcze drag queen i to jeszcze drag queen grana przez samego Andrzeja Seweryna.
Tak, rzeczywiście, bo, bo ja muszę od razu powiedzieć wam i tobie, że ja jestem wielbicielką absolutną talentu drag queens i odkąd e, właściwie kompulsywnie oglądałam kolejne sezony RuPaul's Drag Race, jestem wielką fanką e, Trixie Mattel i Katii.
Mhm.
E, I, I rzeczywiście kolejne produkcje, które w jakiś sposób do tego nawiązują, zagraniczne, zawsze jakoś przyciągają moją uwagę, to bardzo się ucieszyłam i coś tam się mówiło, że taki serial ma powstawać, wszyscy się zastanawiali, no Andrzej Seweryn, wybitny, wielki aktor, bardzo wszechstronny, ostatnio właśnie też z małym ekranem coraz śmielej i coraz bardziej romansujący, tak, bo przecież Nielegalni, moim zdaniem niesłusznie zakończeni po pierwszym sezonie Rojst, Rojst dziewięćdziesiąt siedem to było, tak?
Za pan brat. Mhm. Royce. Mhm. Król.
Tak, Król. Natomiast, natomiast w takiej roli nie widzieliśmy go jeszcze. No, widzowie teatralni dawno temu mieli okazję go zobaczyć w kostiumie kobiecym. No i To ujęcie takie, kiedy on jako Sylwester najpierw się pojawiał w tym promocyjnym, a potem już jako Loretta i to spojrzenie w kamerę, w którym była cała gorycz i cała e, słodycz jego życia i jej życia, no to już e, we mnie wywołało dreszcz.
Mhm.
Czy ten dreszcz się pojawił, kiedy oglądałam serial, to jest już zupełnie inna historia.
No dobrze, to ja Ci powiem z kolei, że oglądając serial Królowa miałem skojarzenie z brytyjskim kinem społecznym z lat dziewięćdziesiątych.
Aha.
Goło i wesoło, Orkiestra, Billy Elliot, czyli też mamy robotnicze miasto, bardzo konserwatywną społeczność, no i bohaterów, którzy próbują wznieść się ponad, no właśnie, ten świat, zrobić coś, co nie byłoby społecznie zaakceptowane na pierwszy rzut oka, ale okazuje się jednak, że te więzi, które łączą bohaterów, są silniejsze nawet niż uprzedzenia, niż ograniczenia i koniec końców triumfuje miłość.
Tak. Mhm. Tak, ja bym też, ja miałam trzy skojarzenia, jeśli chodzi o rzeczy, które można tutaj odnieść jako jakieś takie referencje, to znaczy właśnie goło i wesoło, chociaż tu jest, no, jest wesoło na końcu, ale nie jest za bardzo goło, więc nie liczcie na to.
Mhm.
Ale jest też Kinky Boots, <laughs> no bo mamy tutaj tych przybywających na właściwie jedną bohaterkę, bohatera przybywającego na pomoc z Paryża, bo ta akcja rzeczywiście cały czas jakoś tam się do tych paryskich doświadczeń Sylwestra Loretty odnosi.
Mhm.
No i jeszcze miałam takie skojarzenie, ponieważ górnicze miasteczko, jakiś taki sojusz zupełnie niespodziewany zawarty pomiędzy społecznością, przedstawicielami społeczności L G B T i, i górnikami.
Mhm.
Dumni i wściekli, pamiętasz taki film?
Tak, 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 tak.
Pride to był tytuł oryginalny, Dumni i wściekli, gdzieś na V O D do zobaczenia. No to jest film, który koniecznie trzeba zobaczyć. No i też kino społeczne, a jednocześnie spora dawka humoru i tutaj taką e, również e, trochę innego rodzaju, ale, ale, ale mimo wszystko cały czas na tym pozytywnym biegunie jesteśmy. E, humoru dostajemy, bo na przykład jak się przypomną sceny pomiędzy, znaczy po prostu pierwsze spotkania Sylwestra, mhm. który powraca do tego nieokreślonego przecież, e, jeśli chodzi o nazwę górniczego miasteczka, e, to pierwsze spotkanie z wnuczką, pierwsze spotkanie z córką, z, cała sekwencja spotkań z córką szpitalnych, nie będziemy zdradzać, dlaczego tam się taka e, sytuacja odbywa, no to to rzeczywiście wywołuje z tego, co mogę się domyślać na premierze publiczność, u publiczności salwy śmiechu, bo była też taka premiera kinowa, ten serial można było dwa pierwsze odcinki zobaczyć premierowo.
Z córką.
No i z tego, co wiem, to sami twórcy się nie spodziewali aż tak do końca, <laughs> że to właśnie, bo Andrzej Seweryn, z którym miałam okazję rozmawiać, powiedział mi, że on właściwie podchodził do tego jako do zadania aktorskiego i rzeczywiście traktował to jako po prostu sytuację szpitalną i nagle się okazuje, że to jest No wszystko to było widocznie w głowie Łukasza Kośmickiego, że to ma być sekwencja komiczna czy komediowa, no bo tak się skończyło, że tak to jest.
Mhm.
Także tutaj i wzruszenie, i, i ten komizm w bardzo piękny sposób się przeplatają.
No tak, bo to jest serial w zasadzie zrobiony przez twórców kojarzonych jednak z kinem dramatycznym. Łukasz Kośmicki, przez ciebie wspomniany twórca Ukrytej Gry, serialu Klangor.
Mhm.
No, z komedią powiedziałbym, że dużo to wspólnego nie miało, chociaż Ukryta Gra, okej, miała elementy rodem z kina Andrzeja Munka. Andrzej Seweryn też raczej kojarzy nam się z wybitnymi kreacjami dramatycznymi, tragicznymi, na scenie Król Lear, na ekranie Max z Ziemi Obiecanej, czy główny bohater tutaj Ostatniej Rodziny, której plakacik znajduje się za nami.
Tak. Też nie była to komedia.
A tutaj ujawnia zupełnie nowe oblicze i okazuje się świetny. No, ale tak to jest chyba z wybitnymi aktorami, że, że jak dostają zadanie, to po prostu je wykonują.
Tak, i w ogóle pięknie opowiada o tym też, jak się przygotowywał tutaj. No, oczywiście możemy, pierwsze pytanie, które się pojawia, no, jak w tej scenie dragowej się odnalazł i z tego, co, z tego, co opowiada, zresztą u was też, to, to, to na pewno polskie drag queens mu pomagały bardzo, ale także trochę sobie zaczął oglądać.
Mhm.
No i Tim Fischer,
Mhm.
niemiecka drag queen, śpiewająca fantastycznie zresztą i, i, i to była jedna z, z tych inspiracji, jeden z punktów odniesienia dla niego. No chyba RuPaula nie oglądał, no więc całe, ma, cała masa innych odniesień <laughs> umknęła, ale tutaj rzeczywiście no jest oczywiście także do wspomnienia, bo myślę, że tutaj pewne um, punkty styczne można znaleźć Lula La Polaka, czyli, czyli bohaterka um, ostatnio dokumentu Bogny Kowalczyk Boylesque, bo ona też była dla Andrzeja Seweryna tutaj inspiracją i, i, no i inne utytułowane i znane polskie drag queens, także tak.
Mhm. No dobrze, hołd królowej panu Andrzejowi oddaliśmy, to teraz może porozmawiajmy o księżniczkach małego ekranu, które też są świetnie wspomniane przez ciebie.
Tak. A koniecznie.
Wnuczka i córka grane przez Julię Chętnicką oraz Marię Peszek. Też dwie znakomite role, zwłaszcza Julia Chętnicka, to jest dla mnie absolutne odkrycie.
Zwłaszcza. Tak, to znaczy to jest, to jest rzeczywiście tak, że ja z- zaczęłam szukać, kto to jest, bo mają tak nieprawdopodobną chemię, jest takie zderzenie właśnie tego dystansu jednak i pewnego rodzaju takiej, no myślę, że również przez lata spędzone w Paryżu wyniesionej em, osobności przez Sylwestra, który wraca do tego miasta, spotyka się z, ze swoją rodziną, której właściwie nie miał szansy i nie miał okazji poznać. I jest ta Iza, młoda dziewczyna, z która ma własne problemy również, jest tak naturalna, jest tak nieprawdopodobnie z jednej strony zabawna, z drugiej strony wzruszająca i zaczęłam się zastanawiać, kto to jest ta Julia Chętnicka. Okazuje się, że to jest dziewczyna, która Wystąpiła w, w paru produkcjach Martina Stankiewicza, które można znaleźć na YouTubie.
Mhm.
Świetnie tam wypada. I znalazłam informację, że jest absolwentką Akademii Teatralnej. No więc mówię, dobrze, no, młoda aktorka, jeszcze niewyrobione nazwisko, ale jest wielka przyszłość przed nią zdecydowanie. Okazuje się, że ona jest absolwentką wiedzy o teatrze.
No proszę.
I yy, po prostu jakaś...
Krytycy też mogą zostać <laughs> aktorami.
Tak, nie, tak, prawda? E, czekamy na propozycję.
Panowie i pani reżyserzy, uśmiechamy się milutko.
<laughs> W każdym razie jest to rzeczywiście wielkie odkrycie tego serialu i jest niesamowita siła jakaś ekranowa w tej dziewczynie. Patrzy się na nią i właściwie na nią się tylko zwraca uwagę, kiedy ona jest w scenie. Jest, jest, jest nośnikiem tutaj bardzo wielu emocji. No a z drugiej strony Maria Peszek, która wraca po latach. Jestem bardzo ciekawa, bo akurat tej informacji nigdzie nie znalazłam.
Mhm.
Dlaczego akurat tutaj myślę, że może tutaj Andrzej Seweryn też był takim wabikiem. No i mamy tę mm, Wiolę, która jest, może to nie jest taka spektakularna rola i taka spektakularna chemia jak z, z, z Julią Chętnicką Andrzeja Seweryna, ale z pewnością bardzo się cieszę z tego, że Maria Peszek, mimo że to, co robi na scenie jako wokalistka, performerka także, jest niesamowicie ważne i niesamowicie potrzebne, wydaje mi się, to chciałoby się ją więcej zobaczyć też na ekranie, prawda?
Aż mi po prostu długopis <laughs> wypadł z przejęcia, ale tak rzeczywiście jest.
Bum!
No, grają takie klasyczne śląskie dziołchy, kobiety z charakterem, które pomimo e, problemów, które przygniatają je z, z każdej strony, e, mają w sobie siłę, żeby się podnieść i walczyć dalej.
Tak, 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 tak.
No, ale jeżeli chodzi o Marię Peszek, no to myślę sobie, że ta popisowa scena to jest ta, o której wspomniałaś. To jest scena wielkiej kłótni e, w szpitalu, kiedy ojciec i córka <laughs> zaczynają sobie wyrzucać um, wszystkie nazbierane przez lata, e, cóż, urazy, zadry i tak dalej, i tak dalej. I to też pięknie, powolutku e, ta relacja się rodzi i w końcu mamy bardzo wzruszający moment, którego wam nie zdradzimy. Też jest kilka takich, powiedziałbym, niespodziewanych zwrotów akcji, bo wydaje się, że do połowy to będzie po prostu serial o tym, że Andrzej Seweryn pogodzi się z córką, plus oczywiście będzie operacja, ponieważ główny bohater przyjeżdża do Polski, aby oddać swojej córce nerkę.
Mhm.
A potem okazuje się, że dzieje się coś jeszcze i tego wam nie zdradzimy, ale szykujcie się na niespodziewane.
Tak, to nie jest, to, to, to bo może były jeszcze parę spoilerów. Ten, ten, który się pojawił, to, to oczywiście nie jest za duży, prawda?
Jeszcze... No dobrze, to była już, myślę, beczka miodu. No to teraz troszkę dziegciu.
No tak, trochę dziegciu trzeba, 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 trzeba.
Dawaj. <laughs>
E, no trochę się to właśnie wszystko tak za szybko dzieje i, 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 i splata czasami trochę mechanicznie, wydaje mi się, i, i być może dlatego tak się trzymałam, ponieważ mam wielką sympatię do tego serialu i wydaje mi się, że, że warto go polecać i warto go zobaczyć, ale jednak e, mam wrażenie, że rzeczywiście Być może to na poziomie scenariusza właśnie za te zwroty akcji były zbyt nachalne, tak bym powiedziała, może.
Mhm. Mhm.
I tak jakby się chciało wszystko upchnąć, co może się w górniczym miasteczku wydarzyć w takim kon- właśnie kontekście, że przyjeżdża ktoś z zewnątrz, ktoś zupełnie inny i jest tu mnóstwo, mnóstwo takich rzeczy, które, których może było za dużo, może właśnie za szybko to się wydarzyło, może ta podbudowa psychologiczna, jeśli chodzi o bohaterów, nie była wystarczająca, przynajmniej dla mnie jako widzki tego serialu, żebym później w pewne rzeczy mogła uwierzyć.
Mhm. Mhm.
Ale tutaj sobie właśnie przypominam, no tak, no ale to pamiętaj, że to jest taka queerowa baśń i to mi się bardzo podoba. I zresztą um, on jest w ogóle w takiej palecie bardzo ciepłej, zupełnie niepasującej do, do tego obrazu Śląska, który mamy, um, zwłaszcza po różnych lekturach też ostatnich znakomitych książek, przypomnę chociażby Kajś.
Mhm.
Um, i, I rzeczywiście ta baśń powraca, tak, to, to brzęczała mi z tyłu głowy i tak sobie myślałam, nie, dawałam sobie po łapach, nie, nie narzekaj, tak, to jest, to jest baśń.
Cały czas z tyłu głowy ci brzęczała.
Musisz, musisz to przyjąć e, i trochę trzeba zawiesić e, oczywiście <laughs> niewiarę, ale, ale myślę, że, że no tak, tak mocno błyszczy Andrzej Seweryn w tym serialu i, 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 i jest to rzeczywiście, no ta rola była pisana dla niego, to, to, to też warto zaznaczyć, że za nim i za Julią Chętnicką bardzo chętnie podążę. A ty? Co u ciebie?
Też miałem podobnie. <laughs> Ja po prostu łaknę takich historii jak Kania Dżdżu.
Aha. Mhm.
Potrzebuję historii, które zostawiają widza z takim delikatnym ciepełkiem w serduszku, z uśmiechem na twarzy i z przekonaniem, że ten świat, w którym żyjemy, może nie jest wcale taki zły, jak na pierwszy rzut oka by się wydawało. I teraz przychodzi mi do głowy ta scena, kiedy bohaterowie jadą samochodem, leci słodkiego, miłego życia.
Ach, ścieżka dźwiękowa też jest piękna.
Jest.
Jeszcze jedna rzecz jest taka, która... Ale to nie jest nie tylko do tego serialu, w ogóle do produkcji, to nie tylko polskich.
Mhm.
Ja jako dziennikarka, dziennikarka radiowa przede wszystkim, kiedy oglądam aktorów i aktorki grających dziennikarzy i dziennikarki, to po prostu zgrzytam zębami. Podobnie pewnie jak mają skrzypkowie i skrzypaczki, jak oglądają chociażby Cumberbatcha w Sherlocku grającego na skrzypcach, że ta ręka nie tak, i ta szyja nie tak, i ta postawa nie tak.
Skrzypią zębami.
To ja apelowałabym właśnie do, do twórców o to, żeby trochę posłuchać na przykład, jak takie komunikaty radiowe brzmią. Ja wiem, że to trzeba wszystko wkleić, że to nie jest tak jak naprawdę, i że to, ale można by to um, trochę jeszcze um, bardziej przybliżyć do tego, co jest naprawdę.
Albo Ka- Albo Kasię można zatrudnić. Ona kiedyś grała w filmie Hejter, dziennikarkę.
My się teraz, słuchaj, my sobie załatwiamy tutaj rolę dzisiaj.
Wypadła koncertowo. No. Słuchajcie, <laughs> prosty przekaz. Do filmowców apelujemy, <laughs> zwróćcie uwagę, dopracujcie postaci dziennikarzy, a do widzów, tak?
A jeszcze, a jeszcze, poczekaj, i jeszcze najlepiej jakbyśmy my z Łukaszem zagrali w takim filmie, w którym też będzie Antoni Porowski.
No.
To jest też mój apel. Bo tutaj też się pojawia.
Dobrze. Jest. Dobrze, więc Anton, Antoniego Porowskiego poprosimy do obsady w naszym filmie, a wy oglądajcie Królową. I co? Cóż, cóż, co?
Cóż co?
Cóż, to by było na tyle. Bardzo dziękujemy za uwagę. Piszcie w komentarzach, jak podobała Wam się Królowa, no i o czym powinniśmy porozmawiać w kolejnych odcinkach Serial Killers.
Do zobaczenia.